Tak do światowego to można.
Do Świnoujścia nie, bo to zaraz patologia będzie hejtować. Aż piesek przyleciał. Ale sąsiad, dlaczego nie zrobiłeś jak już dach zielony, żółtą elewację, żeby nawiązać bryłą? Już ci mówię to jako nie architekt, ale jako urbanista.
Bo mnie się nie podoba.
No mi też się nie podoba połączenie barw, nie? Paskudy, to oni teraz powinni się przemalować do was.
Ale to i tak nie będzie białe.
No mówisz, że lekko szare. Ale biała też naprawdę bardzo ładnie wygląda z tym grafitem. A jaki tynk używałeś?
Chłopaki robili, no co ja wiem.
Nie, w sensie Tikkurila, Caparola.
Nie wiem.
A farbę?
Dopiero będę
No to, a, to jeszcze nie masz dobranej, tak?
To jest ten. Znaczy wybrany kolor mam, tylko na razie nie kupiłem, tylko na wiosnę będę malował, jak będzie ciepło.
No jak będzie ciepło, będziesz malował, nie? To weź ze wzornika firmy Szto. Mają najpiękniejsze odcienie, jeżeli chodzi o elewację. Mają nie za bogaty ten wzornik, ale mają najpiękniejsze.
Powiem ci, że tego jest tyle do wyboru, że naprawdę.
Szto albo Caparola. Mają te szarości takie stonowane. Bo Tikkurila ma takie ostre, nie?
Tam kupię gotowy bez mieszalnika i
Możesz też kupić gotowiec. Ale to jest ta sama półka cenowa.
no. Zobaczymy, na razie jest czysto.
A będziecie robić barierki nad garażem, czy nie?
Tu na tarasie?
No? Nigdy, no.
Na razie nie potrzeba.
No po co, nie? A jak się syn sprawuje?
Bez zmian.
No, ale na lepsze.
No jest okej.
No to dobra. To się chowam, bo zimno.
Może.